Serwus, Misja Kula. Dzisiaj pokażę Wam, jak udekorowane są angielskie ulice na Halloween. Jest trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Halloween jest jutro i ten odcinek prawdopodobnie wrzucę jutro, a Wy zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. <laughs> Mam nadzieję, że będzie widać, jest już ciemno, ale tu jest taka ulica. Naprawdę jest crazy.
Środek
O, rodacy jak wszędzie. Słuchajcie, tu jest cała ulica tak zrobiona. To jest jakieś po-, podobno, ale to jest po prostu czad. Patrzcie, można tutaj sobie wejść. Jest grubo, powiem wam, że jest grubo i naprawdę robi wrażenie. Jakieś nogi podcinane. No mają naprawdę ludzie fantazję. Jedni powiedzą, że to jest pogańskie święto, no jest, ale bawić się można, no nie? Przebieranie. Wow! Dzień dobry. <laughs> Ale jaja. No tutaj akurat jest słabo oświetlone, fajnie by było w dzień, e, widać te wszystkie postaci, ale teraz jest lepszy efekt ze światłem. Yeah, so that's right. That's right. <laughs> Tutaj jest konkretny, zobaczcie. No nie będzie go dobrze widać, ale jest fajny. Przerażające to jest. Idziemy dalej. Tu mamy takiego osobnika. No jest grubo. Zobaczcie tam. Tam jest dopiero petarda. Powiedzcie mi, czy w Polsce coś takiego by się przyjęło? Taka gruba akcja? No bo to jest naprawdę gruba akcja tutaj, wam powiem. Zobaczcie sobie. O, ale tutaj, tutaj ostro pojechali. Tutaj Ghostbusters. <laughs> Ale jaja. Złapali ducha. <laughs> Tutaj jest zajebiste. Patrzcie, no to jest sztos. No mają dobre pomysły ludzie. Perkusja.
And then, and then through that one there. Oh, did I just hear?
Sorry. Ale konkretny. Konkretny diabeł. Tu mają nawet całe, zobaczcie, e, murki takie halloweenowe. Tu jest ciemno, nie widać, trochę słabo widać, ale to robi klimat i tak. Powiem wam, że sztos. No dobra, idziemy tam, gdzie się pali, tam, gdzie się palą światło. I to jest taka cała ulica tutaj, zobaczcie. Fajnie. Chociaż raz w roku ta ulica odżywa. <laughs> Dawaj. O. Ostro, fajnie. Jedna wielka impreza, a tutaj dopiero będzie hardcore jutro, bo jutro dzieci będą zbierały cukierki, także będzie przekozacko. Fajna atmosfera. Jaki pająk, zobaczcie. Ja pierdzielę, ludzie mają fantazję, serio. No ale Angole lubią, kochają takie imprezy. Ale tu jest czad. Tu jest naj... Tu jest najlepiej, najfajniejszy. Ja w jakimś filmie, kurde, słuchajcie, pierwszy raz coś takiego widzę. W tamtym roku tutaj nie byłem. Dwa lata temu też nie. Robiłem u siebie na ulicy. W tym roku niestety nie mam czasu, ale coś, coś pięknego. Freddy Krueger. E T.
Ja nie widziałam. Ten alien. Ten alien.
Dobra, wejdziemy sobie tam do środka, tak? Jak się czuję. Słuchajcie, walnąć sobie trzy setki i tutaj przyjść. Po prostu petarda. To jest zajebiste. Po prostu to jest czad. Tak chcę się przywitać. Cześć. Cześć. Daj cześć. Cześć.
Cukierki dla dzieciaków przygotowane. Amazing. Dobra, wejdziemy sobie tutaj jeszcze. Teraz mogę wam powiedzieć tak. Tutaj te cukierki, zabawki i te inne halloweenowe rzeczy. E, ludzie wrzucają kasę na charity. Ile kto ma, ile kto chce wrzucić, wrzuca sobie. Tu jest taka skrzynka. Nie wiem, już nie widać jej skrzynki. Takie wiaderko. I to wszystko zostaje przekazane na dzieciaki. Także i zabawa, i zajebista inicjatywa. Popieram. Pomimo tego, że niektórzy mówią, że pogańskie <laughs> święto to jest beka. Zobaczcie to. Zajebiście.
Creepy, creamy confections, free all day. What's wrong, kid? Don't you like ice cream?
Powiem wam, że coś pięknego, naprawdę. Super dużo roboty włożone, żeby to wszystko poustawiać, zrobić, ale też fajna inicjatywa, że to jest charity. I ulica się bawi, miasto żyje. A to mister Beetlejuice.
We allowed to take two?
No, just take one.
<laughs> Także jak widzieliście, mają ludzie fantazję. Zabawa trwa. Dzieciaki już dzisiaj zbierają cukierki, z tego co widzę, ale jutro dopiero tutaj będzie totalna zadyma. A ja teraz wracam do domu, wyciąć sobie swoje dynie, bo też mam dwie dynie, nie miałem jeszcze czasu nawet ich wyciąć. Co prawda w tym roku skromnie, ale teraz jeszcze wam zrobię przebitkę, e, co można kupić w sklepach na Halloween w Anglii.
Ciekawe, czy uda mi się wyciąć tak, jak narysowałem. Moja dynia już nabiera kształtów, a ja wam powiem, że uwielbiam tak w środku grzebać. Mmm, pięknie. <laughs> Wow. Ok, pierwsza jest gotowa i wygląda tak. Można i przez nos zajrzeć do środka. Już więcej nic nie poprawię. Dobra, druga dynia, popatrzcie, jest cała zgniła. Normalnie wszystko jest tutaj miękkie. Wyciąłem ten cały kawałek. Nic, z przodu zrobię oczy i, i twarz postawię gdzieś z tyłu w ogrodzie, będzie sobie świeciła. I tak już jest jutro Halloween, pojutrze już to będzie do wyrzucenia, czy po pojutrze. Ale tak symbolicznie niech będzie. Tutaj sobie stoi. <laughs> Wygląda to tak. Uuu, a drugą postawię przed domem. Dobra, słuchajcie, zmiana planów. Centralnie na ulicy, żeby było je fajnie widać. Niech jest halloweenowo. Mam nadzieję, że opieka społeczna się nimi nie zainteresuje i ich nie zabiorą w nocy. Dajcie znać, co wy myślicie o Halloween i jeżeli e, lubicie, obchodzicie lub przebieracie się na Halloween, dajcie kropkę lub palucha w górę lub suba. Pozdrawiam.